Dziwko, jestem specjalistą. Wszędzie idę z mą walizką. Lecz nie ma w niej banknotów ani bomby. Jest tam glock i butla kody. W GTA wpisuję kody. W chuj bogaty, a tak młody. W kartelu wszyscy są bez skazy. Razem walimy z jednej wazy. Specjalizuję się w liczeniu plików. Nie wyglądasz groźnie wśród morskich koników. Zapierdalasz ciągle w tym swoim kołchozie. Jesteś pod wozem, ja jestem na wozie. Wyłącz już tą nutę, bo wytrzymać nikt nie może. Młody biała swój zarobił, o Boże, o Boże. Nuty głębokie i szerokie jak Bałtyckie morze. Jestem podchorąży i z kartelem się tu wożę. Zamiast linu wszyscy pijemy napój dozę. Wykupuję cały sklep, no bo kurwa mogę. Lamusy znowu coś się cisną. Nie słucham ich, no bo dziwko, jestem specjalistą. Wszędzie idę z mą walizką. Lecz nie ma w niej banknotów ani bomby. Jest tam glock i butla kody. W GTA wpisuję kody. W chuj bogaty, a tak młody. W kartelu wszyscy są bez skazy. Razem walimy z jednej wazy.